A dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie znowu w Krakowie na bikeshow kropka c c i zapraszam Was dzisiaj na pierwszy tegoroczny ekspressoride. Czyli pojedziemy sobie na kawkę i przy okazji opowiem Wam, o co chodzi w tej inicjatywie, jeżeli Was ona ominęła w zeszłym roku. Zbiera się drużyna. Nowe miejsce. Kawusia przed, kawusia w trakcie. Tu jest...
Kawusia to podstawa.
Tu nie ma presji, dokładnie. Rowery są. Dzisiaj będzie kameralnie. Myślę, że, myślę, że w ogóle będzie przez cały sezon kameralnie. I o to chodzi. <laughs> Tak. Nie, ale jest, jest jak widać miks rowerów, jest singiel, jest gravel. Nie ma się co bać. No, ktoś się mnie ostatnio pytał, czy ten, czy, czy, czy średnia wystarczy, czy da radę przejechać. No nie ma się czego bać.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep since ninety-nine. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along.
Jest i przygoda. Atrakcja piątkowa, obowiązkowy element piątkowych ustawek, rejs.
Parostatkiem.
Chcecie przepłynąć promem, wpadajcie na piątkowe ustawki do Czernichowa. No i dzisiaj peletonik w sam raz sobie jedzie. Piękną trasą. Prostą, gładką, z jedną mini góreczką na środku, czyli zgodnie z ideą. Bo dla tych, którzy nie wiedzą, idea ekspressoride ogólnie rzecz biorąc jest taka, żeby raz w tygodniu, no a w tym roku dwa razy, spotykać się o stałej porze, na stałej trasie i jechać sobie po prostu na kawkę. Chodzi głównie o to, żeby trochę dać się poznać ludziom, którzy nie mieli normalnie możliwości pojawiania się na typowych ustawkach. No bo powiedzmy sobie szczerze, dziewięćdziesiąt procent ustawek jest albo po południu, albo w weekendy, a dużo spośród nas prowadzących na przykład swoją działalność ma tak, że łatwiej jest im znaleźć chwilę na przykład rano albo gdzieś w ciągu dnia niż w weekend, kiedy trzeba się zająć na przykład rodziną, albo po południu, gdzie na przykład akurat wasza praca sprawia, że wtedy pracujecie. Więc ogólnie idea była taka, żeby poznali się trochę inni ludzie, którzy zwykli na, zwykle na ustawki nie jeździli i żeby też te trasy były takie, żeby można się było odrobinkę wyłączyć w takim sensie, że tutaj nie ma walki o życie, nie ma ścigania, nie ma dużych gór. Są stosunkowo proste trasy, żeby sobie pojechać, Pogadać i ogólnie po prostu, żeby było fajnie. Nie ma się co bać tego tempa, bo najczęściej wychodzi około trzydziestu na godzinę, bo ja zawsze podkreślałem, że słowo espresso też nie jest tutaj przypadkowe, bo tempo ma być żwawe, ale to jest takie żwawe tempo, które na tak prostej, gładkiej trasie sprawia, że na kole spokojnie się utrzymasz, a też zawsze jedziemy stałą trasą i w połowie trasy jest kawka, więc jeżeli ktoś odpadnie na przykład, to spokojnie sobie w te dziesięć czy piętnaście minut, kiedy naprawdę wolniej jedzie, dotoczy się do grupy w knajpie. No i właśnie w tym roku rozszerzyłem trochę pomysł, bo ciężko było wystartować, bo raz, że pandemia, nie chciałem tych ustawek robić, kiedy pompowało po dwadzieścia tysięcy przypadków dziennie, bo jakoś tak łyso namawiać ludzi oficjalnie na ustawkę. Potem było tak, że ja w te poniedziałki ciągle nie mogłem, bo praca, bo wyjazdy. No ale też dużo osób namawiało, żeby spróbować też pojechać na drugą stronę Krakowa. No i dzisiaj właśnie wystartowaliśmy nietypowo, bo nie w poniedziałek do Niepołomic, ale w piątki do Czernichowa, więc ja Was zachęcam. Jeżeli jesteście w Krakowie w sezonie, to poniedziałki, godzina dziewiąta trzydzieści, start spod mostu Wandy w Hucie i trasa do Niepołomic. Piątki, godzina dziewiąta, start spod Królowej Przedmieścia na Dębnikach i trasa do Czernichowa. No i trzydzieści kilometrów, połowa, Czernichów. Proszę, akurat na zakupy można wpaść. I pit stop, kawka, czyli punkt obowiązkowy ekspresso rajdu. A potem powrót. Miło i przyjemnie, trzydzieści na godzinę średnia, nikt nie poczuł.
Spoza rejonu.
To kończymy. pięćdziesiąt pięć kilometrów, średniej nie pokazuje, żeby się nikt nie stresował. To jest, to, to wszystko jego wina, jak, jak zwykle. Ale każdy dojechał. No i tyle, kochani. Pierwszy oficjalny Bike Show ekspressoride dwa tysiące dwudziesty pierwszy za nami. Fajnie, że udało się przejechać, że była kameralna grupka i że rozszerzyliśmy tę akcję o nową miejscówkę. Rok temu jeździliśmy tylko do Niepołomic w poniedziałki, teraz doszedł Czernichów w piątki. No i co? Było super, było kameralnie, było żwawo, bo wyszła średnia prawie trzydzieści jeden i pół, ale wszyscy dojechali. I ogólnie tej średniej też nie ma się co bać, bo ja od początku zakładałem, że ekspressoride mają być ekspresowe. Stąd też nazwa. Ja zawsze uwielbiam to, jak mimo upływu czasu, mimo tego, że ciągle sobie robimy jaja z tego espresso i z ekspresso ride'ów, co chwilę ktoś gdzieś wysyła wiadomości poprawiając espresso na, czy espresso na espresso. I myślałem, że już każdy załapał, o co tutaj chodzi, ale jak widać nie do końca. W każdym razie tempo jest żwawe, natomiast nie ma się czego bać, ponieważ zawsze są te same i proste trasy. Taka jest idea. To są trasy, na których każdy ma się po prostu zrelaksować, przejechać z kumplami, może i żwawym tempem, ale nie musi myśleć, czy za chwilę nie będzie jakiegoś podjazdu, czy coś się nowego nie pojawi, czy sobie da radę. To są trasy po to, żeby się trochę wyłączyć, móc po prostu spotkać się z kumplami, poznać nowe osoby i potem gdzieś z nimi sobie kiedyś pojechać, bo zwłaszcza na poniedziałkowych ekspresorajdach w zeszłym roku poznało się, myślę, dużo nowych osób, które potem jeździły sobie gdzieś razem na jakieś inne trasy. A pewnie nie poznałyby się normalnie, ponieważ no, nie mogły z różnych względów na te ustawki popołudniowe się pojawiać. Więc fajnie, że rozszerzyliśmy.
O kolejną miejscówkę, pamiętajcie, piątki ruszamy, dziewiąta spod Królowej Przedmieścia do Czernichowa, w poniedziałki dziesiąta piętnaście spod mostu Wandy w Nowej Hucie do Niepołomic. Oczywiście nas nie ma i nie będzie na każdej z tych ustawek, bo po prostu siłą rzeczy nie da się tak zaplanować tygodnia, żeby dwa razy w tygodniu zawsze być na rowerze o tej określonej godzinie, ale te ustawki dzieją się spontanicznie, bez naszego udziału. Ludzie po prostu się pojawiają i jeżdżą i fajnie chyba, że udało się zrobić coś, czego kiedyś nie było, bo pomysł wydawał się prosty, no przecież po prostu spotkajmy się rano, idźmy na rower, ale jakoś wszystkie te ustawki jednak działy się popołudniami i te osoby, które mogą jeździć rano, a nie mogą po południu, albo chcą rano, mają w końcu coś dla siebie. Więc jeżeli będziecie kiedyś w Krakowie, zapraszamy gorąco na jedną z ustawek ekspressoride, żeby spróbować i zobaczyć coś nowego. No i cóż, tyle, tyle na dzisiaj. Dzięki za ten odcinek, dzięki wszystkim, którzy byli na ustawce. Było, myślę, że fajnie, kawka była dobra, tempo było żwawe, nóżka przewietrzona. A ja Was zachęcam oczywiście koniecznie do dania łapkę w górę lub w dół, jeżeli Wam się film nie podobał, i do aktywności i subskrybowania kanału, bo dla nas to bardzo ważne, a filmy u nas trzy razy w tygodniu nowe na kanale znajdziecie. Więc dzięki za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia. Miejmy nadzieję również na ekspressoride. Hej!